Witam Was serdecznie ponownie. Chciałbym skierować słowa otuchy i nadziei do Waszych serc w imieniu Jezusa Chrystusa. A hasłem moim jest przygotowanie na przebudzenie. Oczywiście mówiąc o przebudzeniu w, tych trudnym, w tym trudnym okresie, trudnych czasach, wydaje się trochę niedorzeczne, ale przeczytam Słowo Boże, które nas ukierunkuje. Najpierw z drugiej Księgi Kronik, siódmego rozdziału i od dwunastego wersetu. Ukazał się Pan Salomonowi w nocny, w nocy i rzekł do niego: wysłuchałem twojej modlitwy i wybrałem sobie miejsce to na dom ofiarny. Gdy zamknę niebiosa, także nie będzie deszczu, albo gdy każę szarańczy, aby objadła ziemię, albo gdy ześlę zarazę na mój lud i ukorzy się mój lud, który jest nazwany moim imieniem, i będą się modlić i szukać mojego oblicza i odwrócą się od swoich złych dróg, to ja wysłucham z niebios i odpuszczę ich grzechy i ich ziemię uzdrowię. Oto widzimy tutaj sytuację, że Bóg mówi, gdy zamknie niebiosa, gdy ześle zarazę, gdy każe szarańczy objeść ziemię i lud Boży, widząc to wszystko, ukorzy się. Bóg ceni pokorę, uniżenie, szczerą pokutę. I w tej, w tym ukorzeniu, pokucie zwrócą się do Boga i uznają Jego autorytet, Jego wolę i poddadzą się Jemu. Wówczas Bóg mówi, ja uzdrowię, uzdrowię ich ziemię. Przyjdzie przebudzenie. Droga prowadząca do przebudzenia jest też przedstawiona w misji, którą otrzymał Jan Chrzciciel. Oto początek jego misji rozpoczął się, gdy on na pustyni takie słowa wypowiedział. Głos wołającego na pustyni. Ewangelia Łukasza, trzeci rozdział, czwarty werset. Gotujcie drogę pańską, prostujcie ścieżki Jego. Każdy padł niech będzie wyprostowany, wypełniony, każda góra i pagórek zniesione, drogi krzywe wyprostowane, a nierówne wygładzone. I ujrzą wszyscy ludzie zbawienie Boże. Zwróćmy naszą uwagę, w jaki sposób powinna być przygotowana droga do tego, by Bóg mógł objawić swoją chwałę. Czytamy, że to, co krzywe, wyprostowane, to, co niepotrzebne, usunięte, to, co zepsute, naprawione, to, co zaśmiecone, musi być posprzątane. Gdy to się staje, a chodzi o nasze życie, o nasze życie. Każda góra to jest wyniosłość, to jest wszelka pycha. Każdy padł to wszelkie kompleksy, to potępienie i inne rzeczy, które dołują nas. To wszystko musi być wyrównane, aby droga pańska była równa, przygotowana dla Niego. Wówczas On nadchodzi, On przychodzi, objawia swoją chwałę, swoją moc, swoje błogosławieństwo i swoje pełne uzdrowienie. W obecności Bożej jest wolność i uzdrowienie dla ducha, duszy i ciała. I to jest najważniejsze. Zaufajmy Panu z całego serca, ponieważ przebudzenie jest dziełem Bożym. W księdze Zachariasza mamy taki sławny werset Zachariasza cztery siedem. Nie dzięki mocy i nie dzięki sile, ale dzięki duchowi mojemu to się stanie. Duch Boży dokona Bożego dzieła, odnowienia, uzdrowienia, przebudzenia w naszych sercach, w naszym kraju, w naszym narodzie. I to jest najważniejsze. Niech Wszechmogący Bóg was błogosławi. Módlmy się razem o to. Panie, proszę Ciebie, niech Twoja łaska w obfitości płynie, niech Twoja miłość ogarnia każde serce. Niech Duch Święty stąpi i odnowi ziemię, odnowi, Panie, każdy zbór, kościół, lud Twój, każdy dom, każdą rodzinę w imieniu Jezusa Chrystusa, naszego Pana. Amen.